Kwatera główna białych oddziałów. Generale Nix, zwariował pan? Mam uwierzyć, że najstarszy członek Rady współpracuje z terrorystami? Ludzkimi terrorystami. Ciomli. Tak. To ona wynajęła pół człowieka, by porwał chłopca. Potem opłaciła strażników, by zniknęli na czas porwania. Posłuchaj. Musisz. Nie, to ty mnie posłuchaj. Czas twojego dowodzenia się skończył. Jesteś zdymisjonowany, generale. Opuściłeś posterunek. To białe oddziały go opuściły. Znowu to samo. Jesteśmy wojownikami, a tymczasem rząd zmienił nas w tajną policję, szpiegującą małpy i donoszącą na mnie. Opisałeś siebie. Celny strzał. Chcę tylko wiedzieć, czy to ty wysłałeś oddziały do posiadłości Alai. Jest zagrożona. Republika też. Jeśli się pomyliłem, dobra. Uwięź mnie. Już siedziałem. Ale teraz wyślij małpy, dowódco Dżomli. Proszę. Wielkie Morze, Ocean Atlantycki. 3 tygodnie wcześniej. Puls, głowa do góry, będziesz mieszkał w pałacu. Pałacu deprawacji. Kto mi powtarza, żeby zachowywać się jak dyplomata? Ambasadorze, spraw, by Złoty był szczęśliwy. I pilnuj dostaw karabinów. My też jakoś cię znosimy, Huls. To już ostatnie, możemy zjeżdżać. Ale nie ty, Kas. Mam dla ciebie specjalne zadanie. Weź najszybszych jeźdźców. Dojedźcie do każdej enklawy między nami a Mak. Każdy mężczyzna, kobieta i koń mają jechać do Mak. Tylko ty masz na to dość charyzmy, Kas. O, to może być przyczynek do legendy. Z pewnością twoi potomkowie napiszą wiersze na twoją cześć. Kto ma na to czas? Sam je napiszę.
Dzisiaj, na zachód od Mak. Najpierw porwał mnie pół człowiek, potem próbował mi wyprać mózg straszliwymi historiami. Teraz galopujemy z całych sił ze złego w gorsze. Małpi patrol nakrył nas pół godziny temu. Mają świeższe konie, zbliżają się. Niebawem jednego z tej gromady dosięgnie ich kula. Ale nie mnie. Julian! Jedźcie dalej, ja wezmę chłopca. Jestem za sprytny. Posiadłość prawodawcy, miasto Mak. Pani, przybyły oddziały. Jakie oddziały? Te białe. Co to ma znaczyć? Pani, jesteś w niebezpieczeństwie. Nie dam rady obronić tej posiadłości. Cały oddział rozstawia się w mieście. Menia, zacznij pakowanie. Będę potrzebowała zwojów, nad którymi pracowałam. Do tego też wielki kufer. Pani, nie ma na to czasu. Musimy uciekać, teraz. Słudzy mogą dołączyć później. Przykro mi, takie mam rozkazy. Oczywiście. Mena, pakuj tak szybko, jak się da. Posłuchajcie, dzieci, o nocnym jeźdźcu Kasimirze i poemat, który stworzył on sam, dowódca batalionu duchów. Ów jednoręki mechanik, przemieniony w żołnierza, jechał bez ustanku nocy 10, przemierzając krainę kontrolowaną przez małpy, pokonał suche pustynie, dusząc się piachem. Mijał radioaktywne miasta róży. Zatrzymywał się przy każdym ludzkim bunkrze i każdej jaskini i wykrzykiwał: Powstańcie, ludzie z Kintown! Chodźcie! Weźcie broń i wyjdźcie! Zabierzcie skałkówki, proch i jedźcie w stronę miasta, które McDonald znał. Pamiętajcie straconą Delphi, dzielnych mężów i zwierzęcych władców, którzy ludziom skradli planetę. A dziś mienią się ewolucji szczytem, jej najznamienitszym owocem. Bla Sullivan, burmistrz Skintown, która potrzebuje każdego mężczyzny, kobiety, ostrza i wierzchowca. I która bardzo dobrze wie, że jej lud wysłucha i odpowie na wezwanie Kasimira.
Półczłowiek twierdzi, że zabierają nas do obozu. Nie pamiętam, co to jest. Może to tam walą bębny? Chyba że to w mojej głowie. Wstawaj, skórzak. Już, już. Hej, masz pojęcie, kim on jest? To Julian, adoptowany syn Alai. Jeśli to jest Julian, to ja jestem Cezar. Futrzak, mówię ci, popełniasz wielki błąd. Zamknij się. Bo co, wrzucisz mnie do obozu? Zabiję cię, tu i teraz. Śmiało, od Skintown i tak jestem na poły martwy. Choć z drugiej strony zabiję tylko tego chłopca. Snajper! Serio? Ale gdzie? O! Odwołaj ich! Odsuń się od więźniów, a pozwolę wam odejść. Nie wierzę ci. Daję ci słowo, jako burmistrz Skintown. Chyba nikt mu nie powiedział, że Skintown już nie ma. Julian! Musisz dać mu trochę czasu. Czy może go ktoś złapać, zanim zrobią to kolejne małpy? Drzewne miasto. Gdzie jest generał Nix? Głosie Alajo! Zamknijcie windy i klatki schodowe. Nikt nie wchodzi do drzewa ani nie wychodzi. Bez mojego zezwolenia. Co tak stoisz? Nie wyraziłam się dość jasno? I gdzie są Nix oraz dowódca Ziomli? Patrz na mnie, gdy głos mówi. Alajo, wybacz im.
Przyjmują rozkazy wyłącznie ode mnie. Mercy? W tej właśnie chwili w dramatach skrzywdzona część mówi, o co tu chodzi. Dziękuję, żeś nam tego oszczędziła. Dokładnie wiemy, o co tu chodzi. Wtrącić ją do więzienia. Później. Wiem, że ci w brzuchu burczy, proszę. Synu, weź. Nie jestem twoim synem, a ty nie jesteś moją matką, jesteś porywaczką. Nawet nie rozumiesz tego, co mówię, prawda? Znasz chociaż pojedyncze znaki? Julian, 10 lat szykowałam się na ten dzień. Mogę ci coś pokazać? Jeśli nie zabiłabym tego goryla, podniósłby alarm. Ci wszyscy ludzie, ta armia byłaby zagrożona. Armia do zabicia małp. Tak, ale nie tylko odbierzemy życia. Ocalimy je. Rano rozniesiemy obozy.